Siemano, z tej strony Chudzielec. Dzisiaj będzie odcinek wielkanocny. W Wielkanoc niektórzy otwierają prezenty od zajączka, więc my sobie otworzymy skrzyneczki. 50 monet i 5 punktów mocy do Rico i 10 punktów mocy do Colta. 12 monet, 4 punkty mocy do Bulla, 6 punktów mocy do El Primo. I Barley! Trzeci rzadki zadymiarz. 30 monet chyba tam było. 5 punktów mocy do Shelly i 6 punktów mocy do Poco. 14 monet, 5 punktów mocy do Shelly, 15 punktów mocy do Barleya. 19 monet, 5 punktów mocy do Rico i 10 punktów mocy do Bulla. 46 monet, 9 punktów mocy do El Primo i 10 do Jessie i 14 do Nity. 30 monet, 4 punkty mocy do Colta i 4 punkty mocy do Nity. 56 monet, 9 punktów mocy do Rico i 24 punktów mocy do Barleya. 18 monet, 5 punktów mocy do Nity i 5 punktów mocy do Barleya. Wow, 70 monet, 5 punktów mocy do Bulla i 10 do Rico. 14 monet, 7 punktów mocy do Rico i 15 do Shelly. 65 monet, 15 punktów mocy do Nity, 32 punkty mocy do El Primo i 3 klejnoty. 16 monet, 4 punkty mocy do Jessie i 8 punktów mocy do Colta. 68 monet, 16 punktów mocy do Nity i 30 do El Primo i tu będzie jakiś nowy zadymiarz. Uuu, Jackie! Ale się cieszę, Jackie jest bardzo fajna.
53 monety, 10 punktów mocy do Shelly i 28 do Rico. I teraz z Alei Pucharów odbierzemy różne rzeczy. Punkty mocy do Jackie i dużą skrzyneczkę. 62 dwie monety, 10 punktów mocy do Jackie i 11 do El Primo i 20 do Jessie. I 50 monet. Jedna skrzyneczka mała. 13 monet, 6 punktów mocy do El Primo i 10 do Jessie. I wydarzenie drużynowe. I jeszcze do Jackie sobie to tworzymy, zbierzemy. Życzę wam wesołych świąt, smacznego jajka i mokrego dyngusa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!